No i dobra, Aga, teraz zadanie dla Ciebie. Dlaczego ta, ten pigment miał, byłby dla Ciebie niekorzystny?
Zbyt y, nieharmonijny, tylko intensywny.
Nasycony, kontrastowy, no. Czyli już jakby pozbyliśmy się naszego priorytetu.
A podobno fuksja każdemu pasuje.
W analizie kolorystycznej nie mam, nie mam czegoś takiego jak sztywne ramy. Analiza kolorystyczna jest często o minimalizmie. Uwaga, stoi w kontrze do tego, co jest modne. Jak kelner.
Sztywno.
Tak sztywno. A zobacz ta czerń, bo my tutaj też obalamy mit, że w białym i w czarnym każdemu jest do twarzy.
Mhm.
Ciemna jesień. To mogło być ciut za jasne i mamy Twój ideał.
Faktycznie.
Ta rzecz, w której chodzimy na okrągło, jest zgodna z naszą analizą kolorystyczną. My jako fryzjerzy, jakim y, kolorem neutralizujemy żółte podtony?
No podejrzewam, że będzie fiolet. Aha, bo faktycznie to się nawet mówi, że jakby fioletowa płukanka.
Dokładnie, dokładnie, do, dokładnie. Przykładam tobie kolor mocno y, zgaszony i mocno kontrastowy i będziemy od razu wiedzieli, jakim jesteś typem kolorystycznym, jeżeli chodzi o harmonię.
Mhm. Mhm. O kurczę, ale chyba ten jaśniejszy bym wybrała.
Dokładnie. Ta środkowa zieleń na pewno nie będzie dla Ciebie.
Ta?
Mhm.
No, zbyt taka pastelowa.
Tak. I uwaga, tę zieleń kto by obronił?
Wiosna.
Dokładnie.
A lato?
Mm, lato jest raczej, raczej chłodne. Ale zobacz, tak, ale zobacz teraz, jakbyś się skierowała czy na tę zieleń, czy na tą, czy na tę zieleń, która jest tam po lewej stronie, to pięknie byś ją obroniła.
A, a to jest ciepła zieleń. Mhm. Ta.
Tak. I o tym jest analiza kolorystyczna.
A.
Ale już jest tyle tej szarości, że, ten, że ta tkanina się robi szara właśnie. Często o takim kolorze mówimy, takie zszarzałe są.
A. Ta wersja, która, jak sądzicie, pasuje czy nie? Chodzi typowo o kolor. Oczywiście tu jeszcze jest kwestia kształtu i tak dalej, ale chodzi o sam kolor.
Natomiast Aga, ja chciałem też Ci pokazać jedną rzecz, że przy tym srebrze wcale tak źle nie wyglądasz. Czyli złoto jest przeplatane ze, ze, ze srebrem, no?
Ze srebrem nie mam takiej biżuterii, bo zazwyczaj się mówi, nie łączy się złota ze srebrem, więc nie mam takiej biżuterii.
Mhm, mhm, mhm. E, bo jeżeli jesteś neutralnym typem kolorystycznym, to wtedy rzeczywiście możesz korzystać z takiej, z takiej biżuterii.
Mhm. Czekaj, czy ja dobrze y, kombinuję? Jakby był latem, to bardziej byś mu pokazywał ten odcień biżuteryjny, a jak wiosną, to ten.
Dokładnie. Wiosna, dokładnie. No, wszystko ładnie załapałaś.
I w końcu przestałam mieć wrażenie, że ja wyglądam jak taka pomalowana lalka.
Mm. Dobra, Aga, teraz masz za zadanie wybrać dwa outfity. Jeden bardzo korzystny i drugi najniekorzystniejszy dla Ciebie.
Typowałabym, że w tym nie. Ale ten komplecik, czy to będzie pasować? I teraz, co sądzicie? Kolor, który by mi pasował, czy może jest zbyt intensywny?